Witajcie. Dzisiaj wykonam oprysk przeciwko chorobom grzybowym, profilaktyczny przed kwitnieniem winorośli. Zastosuję siarkę i miedź w stężeniu 0,3%, czyli 3 gramy na litr wody. Jeszcze kilka słów o wykorzystywanych preparatach. Siarka działa na mączniaka prawdziwego, natomiast miedź na mączniaka rzekomego. W celu odmierzenia wymaganej ilości środka wykorzystam wagę. Posiadam 16-litrowy opryskiwacz, czyli musimy odmierzyć 48 gram środka. Odejmę wagę pojemnika. Taką ilość środka wsypię do naczynia z wodą. W celu rozmieszania substancji. Analogicznie zrobię z drugim preparatem. Oba preparaty można ze sobą łączyć.
Teraz to wszystko razem wymieszam i wleję do opryskiwacza. Środek wymieszany. Wleję go do opryskiwacza. Dodam jeszcze trochę mydła potasowego jako adiuwant w celu lepszego pokrycia roślin, przyklejenia się do liści. Można użyć na przykład jeszcze płynu do naczyń.